Wheel Cleanery albo Wheel and Tire Cleanery to produkty zasadowe do regularnego mycia felg, które ponownie wracają do łask po tym, jak bardzo dużo używaliśmy w ostatnich latach deironizerów. Cześć, zapraszam Was na kolejny odcinek, a dzisiaj test porównawczy właśnie zasadowych wheel cleanerów. Od razu rękawiczki, na początku zrobimy sobie pomiar pH poszczególnych produktów. Shiny Garage Wheel and Tire Cleaner. Pyk. Już sobie tutaj przelewamy. I mamy produkt neutralny. No tak. Ósemka, tak? Czyli ósemka, czy nawet nie dziewiątka, mniej więcej tu, więc tak, bardziej ósemka. Więc właściwie total neutral. No, teraz czas na Kiurlab Wheelie. No i tutaj już widać, że się mocno zaczerwieniło, więc mamy do czynienia z produktem wysoko zasadowym. Jakie mniej więcej jest to pH? No, jesteśmy na pewno powyżej 12, czyli taka trzynastka. Jest mocno. No i tutaj już wiemy, że jeżeli to pH <laughs> jest aż tak wysokie, to raczej będzie to produkt dużo mocniejszy od Shiny Garage. No ale z drugiej strony zobaczymy, jak wypadnie. Bo być może, mimo że jest tak neutralny, to nawiąże fajną walkę z tymi produktami. Test pokaże. Teraz czas na Cleantle, Tire and Wheel Cleaner, czyli tak jak i Shiny Garage produkt do mycia zarówno felg, jak i opon. Często teraz tak producenci nazywają. Mam niestety małą buteleczkę, ponieważ ten produkt akurat używamy regularnie w naszej pracowni, a że chłopaki są w trakcie mycia, to nie mogłem im go zabrać. O, zobaczcie, też tutaj jest ładnie. Nie, bo tutaj już jest, to by było niebieskie, czyli tu wchodzimy. Ten trzeci kwadracik mi się nie podoba od góry, tak nie wiem, gdzie go za bardzo wrzucić. No ale tak, zdecydowanie tutaj to na pewno nie, więc tu mówimy o pH na poziomie 8-9, więc ja bym go zestawił, zróbmy tak, zestawmy go z Shiny Garage, bo to będzie wtedy bardziej sprawiedliwe. No ale zobaczymy, jak soft. Ta butelka jest kosmiczna, uwielbiam ją. Dobra, nie będę tego odkręcał, tylko spryskam i już widzę, że jest to mocna zasada. Zobaczcie, jak się zaczerwieniło. Czyli jest to produkt pokroju Kiurlaba.
13, 14. Produkt o nazwie Kamitore Wheel and Tire Cleaner. Dobrze, mamy pomiar pH, podzieliliśmy sobie tutaj grupy. Felgi bez zabezpieczenia, brud około dwutygodniowy. Widzę, że jest już tutaj trochę pyłu, ale tego powierzchownego i właśnie tak zabrudzone felgi myjemy produktami zasadowymi. Tutaj nie ma sensu używać produktów kwasowych, a nawet deironizerów, ponieważ te produkty powinny sobie spokojnie poradzić. Zabieramy się do testu. Przystępujemy do oprysku felgi. Zrobimy pół na pół. Soft kontra Kiurlab. Dodam, że jest w granicach 20 stopni, pochmurno, działamy w garażu, jest lekki przewiew, który też przyspiesza trochę wysychanie, a to też będziemy obserwować. No i felga jest oczywiście totalnie, totalnie zimna. Lecimy z tematem. Oponkę również. Widzimy, że Kiurlab bardzo fajnie się spienia. No i znowu podkreślę, te atomizery Guali robią robotę. No a Japończycy, jak to Japończycy, zawsze muszą coś wymyślić, ale powiem Wam, że tam, bo to jest nakładka tylko na ten atomizer, jest tak wygodna i tak dobrze to leży w ręku. Ale oni lubią sobie ułatwiać <laughs> życie. I też jest taka delikatna piana. Jeszcze zobaczymy, bo on ma... Aha, i tu mogę... A tu mam bardziej oprysk, o, czyli jest takie to sitko, które powoduje spryskane. Pyk. No dobra, obserwujmy. Przy sofcie widać, że ta piana jest taka bardziej, bardziej obfita, no ale to jest też kwestia samego atomizera. Jak widzieliście, po odchyleniu tej klapki robi się produkt bardzo wodnisty, czyli totalny oprysk. Minęła minuta i widzę, że oba produkty jeszcze pracują, chociaż już zbliżają się ku końcowi, a dokładnie Kiurlab. On trochę wcześniej nam poszedł na tą felgę. Jest cały czas wilgotno, opona widzę, że jest mokra, jeszcze nie ma tego objawu, że to wysycha, ale piana zgasła nam, a jeżeli chodzi o softa, zobaczcie, że tej piany było naprawdę dużo, jeszcze zostało trochę na tej feldze. Mało tego, nawet jak zleciała tutaj na ziemię, to widać, że jeszcze jest. Ale to jest ta kwestia tego atomizera. Tak czy inaczej soft troszeczkę dłużej widzę, jest w stanie nam poleżeć. Dobra, zabieram się za płukanie, żeby nie przeciągać.
Na pierwszy rzut oka wygląda, że powierzchnia została ładnie domyta, zarówno za jeden, jak i za pomocą jednego, jak i drugiego produktu. Biała ściera. Przejedźmy tutaj trochę, gdzie był Kiurlab. Widać, coś tam zebrało, ale to bardzo mało, więc większość została domyta. No nie, też nie oczekujmy, że to bezdotykowo nagle wszystko wciągniemy. A tutaj mamy softa. Możemy porównać. Jest bardzo podobnie. Tutaj coś złapałem, że więcej jakby mi się zabrudziło. Natomiast patrząc na ten brud i tu na ten, jest porównywalnie. Jest porównywalnie. Możemy jeszcze w drugim miejscu gdzieś złapać wyżej. I tu mamy softa. Kiurlab Soft. Bardzo porównywalnie, no ciężko powiedzieć. Tak czy inaczej felgę musimy jeszcze umyć ręcznie i ja tutaj nie spodziewałem się, że będzie to umyte na 100%, ale jest umyte na 90-95%. Lekkie teraz przeciągnięcie gąbką w zupełności wystarczy. A jeżeli chodzi o opony, akurat one są dosyć czyste. Leży tutaj jeszcze dressing, który dobrze hydrofobuje i nie było widać jakiejś reakcji, żeby te produkty zaczęły tą oponę lepiej doczyszczać. Dobra, teraz spryskam sobie najpierw Wheelim z Kiurlaba i wygąbkuję tą prawą część, żeby zobaczyć, jak się pracuje ręcznie, a spłuczę i zrobię to samo z softem i wtedy powiem Wam o moich doświadczeniach, jeżeli chodzi o ręczne wypracowanie tych produktów. Produkt produktem, ale ta gąbka też spienia akurat bardzo dobrze. Natomiast produkt jest też ważny, no bo on nam daje poślizg, który czuć tu rzeczywiście, więc ta gąbka bardzo swobodnie nam pracuje po tej powierzchni, co jest dużym atutem. Widzimy, że dobrze się to spienia. Spokojnie możemy sobie wygąbkować całą, całą felgę.
I taki tip od Nowika, jeżeli chodzi o mycie felg. Często zadajecie pytanie, czym myć. Jak widzieliście, większość robię gąbką. Nawet do środka możecie wejść gąbką. Oczywiście wszystko zależy od kształtu. Jeżeli chodzi o pędzelki, ja raczej nie używam, chyba że domywam sobie tutaj te części, gdzie są śruby, albo już naprawdę bardzo wąskie szczeliny. Mimo tutaj tej wąskiej szczeliny udało mi się wejść gąbką od jednej strony, też od tylnej, od tyłu trochę wszedłem. Jeżeli chodzi o wnętrze felgi, jeżeli jest duża felga i nie chcemy tam wkładać ręki i bawić się szczotką, przepraszam, gąbką, to wtedy możecie wykorzystać szczotki. I jakie mamy rodzaje? Po pierwsze mikrofibrowe i te bym zalecał do używania przy zadbanej feldze, a szczególnie przy czarnej lakierowanej. Jeżeli chodzi o felgi takie zaniedbane, gdzie jest dużo brudu, ewentualnie srebrne, śmiało możecie używać te szczotki z włosiem nylonowym. Piana wydaje się tutaj większa objętościowo, natomiast mam wrażenie, że jest ciut mniejszy poślizg pod gąbką. Są to oczywiście różnice kosmetyczne, ale jeżeli już mamy wszystko rozkładać na czynniki pierwsze, to mówię Wam o wszystkim. Lewa strona Shiny Garage, ale ten produkt przyjemnie pachnie. Jak takie orężatki rozpuszczalne. On nie jest pieniący, jest dosyć gęsty, taki żelowy. Jeszcze w środku tak. Jest zupełnie inny, jest specyficzny. Chociaż no, powiem Wam, że ja lubię ten produkt do regularnego mycia. Akurat jego używałem bardzo dużo swojego czasu. Podoba mi się ta konsystencja i widzę, że on nie wysycha za szybko. To jest jego ogromną zaletą. Teraz Cleantle. Cleantle się spienia nam lekko. Nawet zobaczcie z tego mini triggerka. Zupełnie mu to nie przeszkadza.
Spójrzcie, jak zachowuje się piana na Shiny Garage. Ta, która jest, bo jest jej bardzo mało, ale widać, że ta ciecz powoli, powoli spływa. On jest taki lekko zagęszczony, nie żeżelowy. Natomiast Cleantle standardowo, jak takie produkty zasadowe, zobaczcie, trochę szybciej nam to wszystko płynie. Co do czasu działania, Shiny Garage wiem, że potrafi leżeć długo. Cleantle cały czas leży. Z tamtej strony tak naprawdę, tamta strona była szybciej spłukana, ale to trochę ze względu na Kiurlaba, ponieważ Soft też leżał dłużej. Więc tutaj te czasy już nam się zaczynają trochę wyklarowywać. Tak czy inaczej, za chwilę przejdę do płukania. Cleantle. Podobne zabrudzenia jak i z tamtej strony. I Shiny Garage. Tu mamy Shiny Garage, tu mamy Cleantle. Te zabrudzenia są bardzo podobne i są w sumie podobne do drugiej strony. I przechodzimy do mycia ręcznego. Też zaletą jest to, że ten produkt nie jest duszący. Czyli mamy oba produkty takie przyjemne, komfortowe w pracy, w przeciwieństwie do tamtych, które jednak trochę czuć. Piana obfita, dobry poślizg pod gąbką. Shiny Garage jest produktem bardzo nisko pieniącym. Dopiero teraz ta gąbka <laughs> zaczęła go spieniać, no ale ona wszystko spienia. Ale z drugiej strony poślizg jest bardzo dobry. Więc jak widzicie, to nie jest tak, że musi być piana, żeby był poślizg. I odwrotnie. Dobrze się myje. Dobrze się myje, a dodatkowo jest to najbardziej komfortowy produkt z tych czterech, jeżeli chodzi o zapach i kompletny brak duszenia.
Ciekawi mnie jeszcze dokładnie ten czas leżenia poszczególnych produktów, dlatego wziąłem maskę ustawiona w pionie, ponieważ felgi też zawsze <laughs> są w pionie i to wszystko nam spływa. No i prysnę wszystkimi produktami. Cleantlem prysnę dwa razy, ponieważ mamy tam malutki atomizerek, więc musi być troszeczkę większy wydatek tego produktu. Jedziemy. O, nawet więcej musiałem. I tak jest go trochę mniej. Po minucie widać, że Kiurlab niestety już wysycha. Trochę później, półtorej minuty, no i dawka produktu była ciut mniejsza, zaczyna wysychać nam Cleantle. Minęło około 8 minut. Soft cały czas pracuje. Jeżeli chodzi o Shiny Garage, też cały czas pracuje, tylko zaczął powoli hydrofobować, ale nie wysycha. Czas na podsumowanie. Brud około dwutygodniowy. Widać było, że te felgi są już brudne, ale nie jeszcze zabite. Każdy z produktów poradził sobie tak samo. Oczywiście, jeżeli mielibyśmy do czynienia z takim większym zabrudzeniem, to przypuszczam, że dwa produkty, czyli Soft i Kiurlab, które pH mają dużo wyższe, pokazałyby pazura i swoją wyższość nad Shiny Garage czy też Cleantlem. Oczywiście są to tylko moje przypuszczenia, a praktyka jest praktyką. Natomiast chodzi nam o to, żebyście myli na bieżąco samochody i nie zapuszczali tych felg aż tak bardzo, więc nie rozpatrujemy tutaj produktów na takich zabrudzeniach półrocznych bądź też dłuższych. Tam raczej już należałoby wjechać po prostu preparatami kwasowymi. Jeżeli chodzi o komfort pracy, tutaj powiedziałbym, że najlepiej sprawdza się Shiny Garage, jak i Cleantle, a szczególnie ten Shiny Garage. No i Soft też działał bardzo, bardzo przyjemnie, może dlatego, że się spieniał, więc tak mocno nie dusił. Jeżeli chodzi o poślizg, tutaj Softowi trochę go zabrakło, natomiast Kiurlab, Shiny Garage mimo niskiej piany i Cleantle pokazały się z bardzo dobrej strony. No i na koniec test czasu pracy, który jest bardzo ważny, szczególnie dla osób, które myją na zewnątrz bądź też na myjniach bezdotykowych. No i tutaj mamy dwóch faworytów, Soft i Shiny Garage. Soft dodatkowo troszkę się spienił nam, no bo mamy tą końcówkę, taką siatkę, która spienia produkt i być może to zadziałało na plus. Z drugiej strony Kiurlab nawet z tego atomizera, który jest standardowo, też się spienia, a mimo wszystko wysechł najszybciej. Także tutaj ta piana nie ma do końca przełożenia na czas leżenia. Po prostu jest to kwestia komponentów składowych produktu.
Ok, myślę, że to wszystko. Resztę możecie już sami zanalizować i wybrać dla siebie najlepszy produkt. Natomiast ja zachęcam, żebyście dbali na bieżąco i wtedy wystarczy używać te delikatniejsze produkty. No ale z drugiej strony, jeżeli chcecie zrobić przyjemność swojej rodzinie, znajomym, osobom, które o te auta nie dbają, no to mimo wszystko musicie mieć w arsenale coś mocniejszego. Jeżeli ktoś prowadzi studio, też raczej powinien używać zarówno tych mocniejszych produktów, jeżeli ktoś przyjeżdża do Was po raz pierwszy, jak i te delikatniejsze do mycia bieżącego. Dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. A i pamiętajcie, łapka w górę, jeżeli się podobało i komentarzach dotyczących jednego z tych produktów, jeżeli go używaliście. Dzięki, cześć!